Jeśli chodzi o znaki wykorzystywane w magii, w ezoteryce i liczby tajemne, jest ich bardzo dużo, ale znaki i liczby tajemne wykorzystują osoby, które mają przekazaną wiedzę z pokolenia na pokolenie. Jeśli ktoś czegoś nauczył się w książkach, tam tego nie będzie, tam będzie powierzchownie. My na przykład bardzo często różnego rodzaju symbole, znaki i liczby również wykorzystujemy do ochron, do przygotowywania ochron. I to jest bardzo głęboka wiedza ezoteryczna, której tak naprawdę osoby, które nie mają z tym styczności albo gdzieś spotkały, to mówią, a co to znaczy? To nic nie znaczy, to są jakieś takie rzeczy, które nie mają znaczenia. Mają ogromne znaczenie. I bardzo często w naszym życiu pojawiają się niektóre symbole i my je widzimy. Często jadąc autobusem, czymś widzimy, czy nawet liczby jakieś widzimy. Zastanawiamy się, no ciągle się z tym stykamy, nie wiemy, co to ma znaczyć w naszym życiu. Właśnie, bo się na tym nie znamy. Ale my, osoby, które się tym zajmujemy, które oczyszczamy ludzi, które robimy ochronę, to wykorzystujemy takie rzeczy i to jest takiej głębokiej wiedzy tajemnej. To jest tylko przekazywane przekaz ustny z pokolenia na pokolenie i wtedy dopiero możemy wykorzystać i znaki, i symbole do tego, żeby pomóc drugiemu człowiekowi.